To witamy w kolejnym odcinku. Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach
Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach.
Dokładnie, miło nas nam Państwa powitać. E, Iza, mamy kolejny, kolejny taki temat, temat do, do podyskutowania. E, rytuały i tradycje, wspólne rytuały i tradycje. Czy to są tapety we wspólnym domu, czy to jest fundament wspólnego domu?
Wiesz co, fajny, fajny temat, fajne pytanie. Jak pracuję z parami, to badam, jak u nich właśnie z rytuałami takimi, nie trzymają swoje rytuały, bo uważam, że każda para powinna mieć ich z dwadzieścia, żeby mieć się dobrze. Nie? Że to jest taki unikalny język, kod tego związku, tak, jakieś zwyczaje, jakieś właśnie mówimy rytuały, takie, które sobie sami wypracowali. I codziennie od takiej zwykłej kawy, tak, że o siedemnastej czekamy na siebie z kawą o tej, o tej godzinie.
Hmm?
Ja na przykład osobiście się odsłonię, że mamy z mężem taki rytuał, że popołudniowa kawa to jest jedno na drugie czeka i to jest po prostu cudowny moment na rozmowę, na spotkanie, tak, na pobycie razem. I bardzo tego pilnujemy, że po prostu nawet miałabym ochotę się napić kawy, to nie piję, bo czekam na mojego męża, żeby się napić z nią, bo ona będzie wtedy pyszniejsza. <laughs> No ale to jeden z malutkich rytuałów. Są rytuały oczywiście takie, wiecie, wakacyjne, okołoświąteczne. Fajnie jak para obchodzi swoje rocznice, miesięcznice. Nie? Na przykład bardzo mnie rozczuliło taka historia takiej pary, która przez wiele, wiele lat, no już kilkanaście, co miesiąc w dniu swojego pierwszego spotkania, tam jakiś powiedzmy siedemnasty dzień miesiąca, zawsze idą na super randkę. Miesiąc w miesiąc przez kilkanaście lat, tak? Stroją się, pan ma kwiaty i to już są w tej chwili starsi ludzie, nie? A
No, ale to jest przeurocze po prostu, że przez lata, przez dekady, że wszyscy starsi, że mają taki swój rytuał, więc to jak to niesamowicie musi raz budować, a jak to niesamowicie musi świadczyć też o sile tej relacji, że właśnie, czy to świadczy o sile, czy to zbuduje, co, jak ta cyrkulacja, czy to w ogóle, jak, to takie wow.
jest sala, pokazuje o takim wspólnym zaangażowaniu w sprawę, bo zobacz, alternatywa to jest taka, tak? Nie mamy tych wspólnych rytuałów, tylko każdy sam sobie po prostu klika w swoją komórkę, w swój tablecik, w swój laptopik.
Jesteśmy tam rodzinny obiad, każdy, każdy, każdy z własnym
Na jednej kanapie, tak? Ale każdy, każdy w sobie. No to, to też można powiedzieć, że to rytuał, ale, <laughs> ale nie łączący, tak? I no niestety nieszczęśliwy, nie?
Mhm.
Bo w tych rytuałach, o jakich tutaj mówię, to chodzi o właśnie dbanie o relacje, dbanie o bycie razem, o ten wspólny czas, tak? I jeszcze y, zadbanie o to, żeby to było przyjemne, Grę, nie? Pełne takiego, nie wiem, spokoju, bezpieczeństwa. No tego potrzebujemy.
Jak mówiłem, jak mówiliśmy o tym, o tym właśnie, że każdy w swojej tablecie, każdy swoją komórkę, to pamiętam, że w jednym takim, takim szkoleniu edukacyjnym nawet mówiłem, że jak już tak też do, do, do rodzin skierowane, że jak już macie zaglądać tę komór-, tą komórkę, to chociaż ustawcie jedną i wspólnie przeglądajcie memy. Chociaż się pośmiejcie wspólnie po prostu z czegoś, że bądźcie w tym razem, a nie osobno.
To jest świetna porada, świetna porada. Tak, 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 tak. No, mhm. Yy, dobrze, to ja czasem z moim mężem wspólnie słucham jakiegoś takiego fragmenciku, nie wiem, tak, jakiejś wypowiedzi, jakiegoś podcastu, nie? Ale no, no nie cały tam godziny, tak, tylko taki naj, jakiś najciekawszy, tylko po to, żeby właśnie potem móc podyskutować, tak, jakoś wokół tego y, toczyć y, tam rozmowę, nie? Więc, więc to fajny pomysł.
Żeby to, żeby to było punktem wyjścia do tego, żeby potem się spotkać w tej rozmowie, w dyskusji.
Mhm.
Okej, to zgódźmy się, nie zgódźmy się, ale miejmy coś, co nas połączy, bądźmy w relacji, co nie?
Tak, tak, tak. No właśnie razem, razem.
No.
Chociaż za dużo tam tych komórek, tak, i, i laptopów odradzam, bo to bardzo odgradza jednak, nie? Że naprawdę to bardzo nas tak zabiera z tu i teraz, nie?
Mm.
W świat online i nie jesteśmy w życiu, nie jesteśmy w relacji.
Mm. To w ogóle teraz, teraz ten, teraz jak, jak nam wszedł temat, to wydaje mi się, że o tym też kiedyś będziemy musieli sobie powiedzieć, na ile ten, na ile ta nowa, nowa technologia, na ile nas ona może, kiedy ona nas może odgrodzić, a kiedy nie może zbliżyć. To jest w ogóle też pytanie takie, kiedy można to wykorzystać, kiedy można tego użyć mądrze, a kiedy można się tym po prostu no, dobić relacyjnie.
No chyba kwestia y, tej ilości tego, nie? Że fajnie, fajnie, no, no, wszystko robić z umiarem, tak?
Mm.
Jakby wszystko, co, co jakoś tak. Ale wiesz, jeszcze bo jak o rytuałach mówimy, no to też są na przykład słynne święta, słynna Wigilia. Prawda?
Właśnie, jak to zrobić, żeby te święta to nie było tak, że trzeba odfajkować i e, wesołe święta, weselsze po świętach. Jak to zrobić? Bo mogą być takie rytuały, które są taką właśnie tapetą tylko, że to jest takie, takie, takim trochę tombakiem. Jak to zrobić, jak odróżnić właśnie, kiedy święta, kiedy jakaś tradycja, jakiś nasz zwyczaj taki, kiedy on się staje taki, hmm, a kiedy on jest, i co zrobić, żeby on naprawdę był żywy, żeby on naprawdę był relacyjny.
Mhm. To, to ja zacznę od tego, że często pacjenci mówią, jak tam jest, zbliżają się święta, nienawidzę świąt, nienawidzę świąt, nie? No to ja to badam, pewnie ty też, nie, o co chodzi, nie? I tam zazwyczaj są takie wspomnienia bardzo przykre, że jakieś kłótnie, jakieś, jakaś presja, pośpiech, nie? No, ale najczęściej nerwy, ym, agresja. No, to za chwilę ludzie siadają do tego stołu wigilijnego, będą się tym opłatkiem łamać, tak, a pięć minut wcześniej po prostu afera, awantura, krzyki. No to, a jeszcze potem na przykład alkohol, ojciec alkoholik i tam święta to po prostu w bandzie. No więc ja się dziwię, tak, że przy takich wspomnieniach, tak, jakby takich świąt te, te, ci ludzie, im się to bardzo źle kojarzy. Nie? Ale gdyby to mógł być jednak...
Właśnie o tym, o tym, jak to wygląda z pacjentami, to ja mam taki już gdzieś zwyczaj, co też, też znajoma mi powiedziała, że to jest znak czasów, że ja przed świętami daję swoim pacjentom swojego prywatnego maila i mówię, że jakby coś się działo, to proszę pisać, jakiś termin online na pewno znajdziemy.
Okej, czyli że mogą bardziej, tak, no bo coś ich tam może zregresować, tak, czy odpalić jakąś traumę.
Ale to jest dokładnie to, co mówi, że takie mamy skojarzenia, że pacjenci mówią, nienawidzę świąt, że to po prostu, że coś takiego często właśnie jest, że mamy te wspomnienia takie, czy tego alkoholu, czy tej sztuczności, że pięć minut wcześniej skaczemy sobie do gardeł, a potem życzymy sobie jeszcze nomen omen w, w, świąt w majestacie, w majestacie Chrystusa, to, to, what the fuck?
Wesołych świąt, tak?
Znaczy to, to już szaleństwo, ale jak to zrobić, żeby to było po prostu naszym prawdziwym, prawdziwym zwyczajem, tradycją, żeby to było coś, co nas buduje.
Wolności, tak, no nie wszyscy muszą obchodzić te święta, tak, yy, yy, ale jeżeli chcemy ten czas, tak, spędzać razem, bo to, no, to może być taki czas naprawdę razem, nie, wspólnie, jest, jest luźniej, jest więcej tego czasu. Oczywiście to nie musi być przy stole, tak, bo oczywiście niektórzy jeszcze mówią, nienawidzę świąt, bo będzie dziesięć godzin siedzenia przy stole, no to ja takiego siedzenia przy stole też nie jestem w stanie zdzierżyć jakby za długo, ale można pójść na spacer, nie, na wycieczkę, no po prostu, no tak jak na coś się umówimy. Nie? W związku z tym chyba jest ważne, żeby wszystkich zainteresowanych jakby zapytać, co by chcieli dla siebie, co jest dla nich ważne, tak, jak, żeby uwzględnić potrzeby no, wszystkich osób tutaj, chociaż też zaczynamy o relacjach, czyli jest rodzina albo para, tak, mąż, żona, partner, partnerka i jak oni lubią. No, wiele osób teraz na święta wielkanocne lubi wyjeżdżać, tak, gdzieś, no, tak, po, poza, w jakieś ładne miejsce.
Tak, to się też właśnie staje pewnego rodzaju jakimś takim też zwyczajem, że żeby trochę zabrać sobie tą część taką przygotowawczą, która może być, no odbierać potem. O, zwykle to jest tak, że, że, że mężczyźni, częściej kobiety, kobieta stoi cały, cały dzień przy garach, to, to potem się zwyczajnie po prostu nie chce usiąść do tego stołu, jest człowiek tak zmęczony, że tylko myśli, niech ta Wigilia się skończy, pójdę spać.
Mhm.
I to się coraz częściej słyszy o tym, że właśnie ludzie chcą gdzieś wyjechać, gdzieś, żeby tylko się nacieszyć czymś przyjemnym.
Tak, tak, ale właśnie pytanie, czy to musi być przy garach cały dzień, czy nie można się tą pracą podzielić, nie? Jakoś właśnie tutaj sobie dopomóc, nie? Że, że to taka martyrologia, nie? Że ta matka Polka po prostu właśnie tak jak mówisz, nie śpi, tak, tylko po prostu lepi te pierogi yy, i na ostatnich nogach. No to, no to, to potem zmęczona, niezadowolona, z kwaśną miną. No to, to nie o takie świętowanie chodzi.
Ciężko, po, ciężko po nastu tam godzinach w kuchni być uśmiechniętym przy stole, ale wiesz co, powiedziałaś super rzecz, że czy nie można się pracą podzielić, czy nie można, słuchaj, tak się skojarzyło, jak powiedziałaś o tej wspólnej kawie, że tam czy warto poczekać, czy jakaś wspólna praca nad czymś, na przykład, nie wiem, co niedzielę przygotowujemy wspólnie obiad, bo mówiłaś, że tych rytuałów warto mieć dwadzieścia.
Mhm.
Czy takim rytuałem może być to, nie wiem, rytuałem jak małżeństwa może być to, że co niedzielę przygotowujemy obiad razem.
Tak.
Że już mniejsza nawet ten sam obiad, ale te dwie godziny na przykład wspólnego gotowania, wyszukanie wcześniej przepisu, czy to może być też rytuałem?
Tak. Jak najbardziej. To, a nawet niedzielna jajecznica, że w niedzielę to mamy jajecznicę, którą mąż robi na pomidorach i tam po prostu jest super, a żona tam parzy kawę i się razem krzątają, też będzie tym rytuałem. Wszystko, na co się para umówi, wszystko, co może sprawić im jakąś radość, przyjemność. Wiesz, właśnie jestem za tym, żeby naprawdę dużo świętować w związku.
Mhm.
Świętować, ale świętowanie, tak? Czyli żeby nie, nie odkładać tego na specjalne okazje, albo że dwa razy do roku tylko świętujemy. Nie. Można świętować y, bardzo często, y, a świętując, no jest, no nie wiem, no, świeczka, tak, y, zapalona, y, nie? Jakaś tam, brakuje słów, ale no wiemy, jak, na czym miałoby polegać to, ten klimat tego świętowania.
No wiesz co, żeby to było takie trochę czymś w tej zwyczajności, żeby było coś niezwyczajnego. Coś takiego urokliwo magicznego.
Tak. Tak, dokładnie o to chodzi, nie? Że ta codzienność jest taka stresująca, w takim pędzie, nie? W takim y, jakichś, jakichś niepewnościach.
Ale wiesz co, tak jak mówię, że warto to jest, żeby coś było takiego niezwykłego, coś takiego rytualnego i też, żeby para coś takiego miała, ale też się zastanawiałem i w kontekście y, rodziny, bo na przykład zwycz- takim zwyczajem moim, mojego kuzyna jest to, że jak się spotykamy, to mamy kolę zawsze w puszkach, że to musi być kola, kola, koniecznie puszkowa, kola, zaznacz od razu, to, to nie jest mrugnięcie oka, to jest naprawdę Coca-Cola.
Mhm.
I że to jest jak się gdzieś spotykamy, czy jak on na przykład gdzieś przyjeżdża do mnie, to zawsze staje samochodem w tym samym miejscu koło takiego kontenera, że tam gdzieś rozmawiamy, bo akurat tak jest fajnie. Czy też z kolei zwyczaje też wychodzące nawet poza rodzinę, bo mamy coś w rodzaju zwyczaju z takim moim dobrym przyjacielem, że mówimy zawsze jak się witamy, to mówimy witam kolegę sympatycznego, bo to się wiąże jeszcze z czasów studenckich, gdzie mieliśmy w jednym, w jednym z, z prezentacji mówiliśmy, że to jest grupa sympatycznych.
Mhm.
I od tej pory mamy zawsze jak się witamy, to mówimy witam kolegę sympatycznego. I obaj
Jasne. Piękna tradycja, tak, czy piękny taki wasz kod, nie?
takimi rytuałami.
Że wy wiecie, o co chodzi, ale to was bardzo zbliża, tak, bardzo jakby też wprawia w dobry humor, tak, że to jest wesołe, nie? Po prostu no, dbajmy właśnie o ten dobry nastrój, dobry humor nas wszystkich, właśnie też w tych drobiazgach.
Hmm?
Właśnie też myślałem, na ile to będzie gdzieś rozszerzone, czy to jest właśnie, czy, czy rytuały i tradycje to jest budowanie tylko takiego wspólnego domu pary, czy całej rodziny, czy po prostu też tych naszych wspólnych domów z kolei w kolejnych relacjach. Czy to jest coś, co powinno być w każdej relacji, taka, taka zwyczajowość?
Wiesz co, no zobacz, znam tutaj osobę, która mówi, że ze swoimi przyjaciółkami spotykają się co czwartek, tydzień w tydzień na kawie.
Mhm. Mhm.
I to już trwa dziesięć lat. Nie?
Wow.
Albo jeszcze inny przykład, nie? Że właśnie takie babeczki już plus sześćdziesiąt w tej chwili też mają jakiś swój dzień w tygodniu, gdzie się spotykają tak rotacyjnie, że co tydzień u którejś innej w domu, a jest ich tam pięć, więc to co, co tydzień jest gdzie indziej.
Mhm. Mhm.
I y, mają sobie takie domowe spa, jakieś pogaduchy, może jakieś winko, nie? Ale ich mężowie są, bo to są jakby panie tam w rodzinach, y, są y, jakby wiedzą o tym, akceptują to, tak, już, że, że się spędzają ten czas, to wpływa cudownie na ich nastrój, na samopoczucie, tak, jakby babska energia. No to też może być tak, jak faceci wychodzą, nie wiem, na kosza, nie, żeby w męskim gronie coś, coś tam wspólnie porobić, nie?
Tak.
I to też będą te rytuały już takie poza, no, osobiste z innymi ludźmi, ale też bardzo bym się chciała skupić na tych właśnie relacjach, na tych romantycznych. Bo jeszcze to, jak jesteśmy na etapie randkowania, naprawdę potrafimy bardzo zadbać o to, żeby było ciekawie, atrakcyjnie, nie wymyślamy te jakieś, żeby się zaskoczyć, miło oczywiście, nie?
Mhm. Mhm.
Jakieś pomysły, drobiazgi, kwiaty i tak dalej, nie?
Mhm.
No jak już jesteśmy po słowie, jak już dobra, jesteśmy razem, to ta energia siada.
Tak.
Mamy nadzieję, że na tym, co zbudowaliśmy w, tej, w tych staraniach, zajedziemy do końca życia, tak do, do jakby w dobrej formie w tym związku. No ale jak? Bez dbania?
No, trochę samochód, który ma przejechać kilka tam set, kilka tysięcy kilometrów, no też co jakiś czas trzeba zatankować, bo ten bak przy, zatankowany przy wyjeździe w końcu się skończy.
No dokładnie, tak? Czyli jeżeli wiemy, jak okazywać uczucia, tak, jak dbać właśnie o romantyzm w związku w okresie narzeczeńskim, to my to wiemy dalej potem, tylko z jakiegoś powodu uważamy, że już nie trzeba się o to starać, nie, nie trzeba o to dbać. I jak nie ma być potem kryzysów, zdrad, rozwodów, nie? Kiedy tu w podstawowym związku jest nuda, tak? A się pojawia ktoś tam na boku i znowu jest, są te, te emocje, te starania i tak dalej. No i jakieś pikantne es em esy. No to jak tu nie wejść w romans, tak? Jak, jak nie mam tego w domu, to lepiej mieć to w domu.
Tak, no to jeżeli jak no, pojawia się coś nowego, coś jakieś starania nowości, wiesz co, nie pamiętam od kogo, ale czy to jest chyba jakiś cytat, ale kojarzę takie zdanie: nigdy nie przestań być chłopakiem swojej żony, nigdy nie przestań być dziewczyną swojego męża.
Nie słyszałam tego, ale podpisuję się pod tym. To naprawdę, tak?
No, żeby
Właśnie żeby bez względu na to, ile mamy lat, tak? Ale żeby pokazywać tej ukochanej osobie, że jest dla nas wyjątkowa, że jest wspaniała, tak, że skoczymy za nią w ogień, tak, że ją, nie wiem, doceniamy, podziwiamy, kochamy. A jak kochamy, to nie zawstydzamy go, nie krytykujemy, nie y, atakujemy, nie po, poniżamy, tak, że nie, nie pozwalamy sobie na to, tak?
Hmm.
Po prostu.
Tych rzeczy, zwłaszcza, że w tych najbliższych relacjach nawet takie te zwyczaje nasze, one czasami mogą być takie intymne, to że wywleczenie trochę gdzieś, na, że coś, co jest magiczne w relacji, wywleczone trochę na zewnątrz, staje się czymś właśnie takim trochę embarasującym, trochę takim, że, że to ma magię, kiedy jest wewnątrz.
Mhm. Mhm. Yy, Okej, czy mówisz też o tej takiej intymności, tak, że to jest jakby zarezerwowane dla tej pary, tak, że to jest ich język, tak?
To jest takie ich język,
Intymność. Mhm.
nie, nawet niekoniecznie intymności w rozumieniu seksualności, ale intymności czegoś takiego intymnego, że to jest tylko nasze, nie wiem, e, zawsze tam oglądamy jakąś łzawą komedię, co na przykład, nie wiem, panu, który jest menadżerem i trenuje kulturystykę, by bardzo nie wypadało coś takiego i tam przed kumplami, nie wiem, ale z żoną w tej tam zawsze sypialni, nie wiem, dajmy na to, nie wiem, jakiś film zawsze tam co, co, co piątek oglądają, bo to, że coś, co jest takie nasze, kiedy staje się wywleczone, to trochę może stracić tą taką, tą, tą, ten urok tej magii.
Tak, tak, tak. No dlatego rzeczywiście, nie, że to jak to jest nasze, to nie muszę trąbić o tym światu, tak? Że to jest ym, to takie właśnie delikatne i dla wtajemniczonych, tak? Tylko dla, dla mnie i dla tego mojego ukochanego, że to, to, że to nasz rytuał, tak? Że to ym, nasza tajemnica. Nie? Jak
Wyjdę jeszcze z powrotem na taką szerszość tych tradycji, że na ile one mogą budować, patrz, jak dobrze pamiętamy swoich kolegów, koleżanki z czasów szkolnych, z czasów studiów, gdzie tak naprawdę trochę ta tradycyjność jest niejako wpisana w codzienność, bo mamy przez cały rok lekcje na tą samą godzinę, mamy chemię zawsze w tej samej sali, mamy jakiś wykład zawsze w auli, a te osoby w sali, no, mijają dekady, a ja na przykład pamiętam swoje, jakieś bliskie osoby z czasów podstawówki jeszcze, swoich, swoich kumpli, gdzieś raz no, no, zostało, na, trochę się to po, poróżniło, ale w czasie podstawówki było nas czterech takich kumpli, że się trzymaliśmy zawsze gdzieś razem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I no trochę, wiesz, na ile zbudowała to właśnie ta kwestia tych, tej codzienności, że wiadomo było, że co piątek tam gdzieś się zobaczymy, lekcje mamy na tą samą, na ile to po prostu jest coś takiego budującego, że, że nie tylko my to budujemy, żeby myśleć, ale to już buduje naszą relację.
Że to jest wielokierunkowe.
No, no. Zobacz, w klasie jest więcej osób, nie? A najbardziej będziesz pamiętać właśnie tę, tą paczkę, tych przyjaciół, tak? Bo to was łączyło, tyle wspólnych przeżyć, jakichś rozmów, tak?
Mhm.
Jakiegoś wspólnego robienia czegoś, nie? Że, że aż tak zapadli w tą pamięć. Nie? Bo wiesz, bo jakby sobie przypomnieć nazwiska wszystkich, no to najbardziej pamiętamy tych przyjaciół, nie?
Tak, dokładnie. Ale też, że i relacja wzmocniła rytuały, i rytuały wzmocniły relacje.
No tak, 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 tak. No ten wspólny czas, wspólny dobry czas.
Że to no dobry czas. Też myślę się, że około, że dobrze jest mieć około dwudziestu takich, takich, takich rytuałów.
Mhm.
Z jednej strony wydaje się, że w codzienności robimy więcej czynności, a z drugiej strony wydaje się, no kurczę, sporo, żeby kultywować tyle zwyczajów.
Wiesz co, bo jeszcze oddzielmy taką codzienną rutynę, tak? Bo zobacz, można powiedzieć, że mycie zębów to też jest rytuał, tak? Czy, czy rutyna.
No w pewien sposób tak.
Mamy pewnie jakiś taki cykl. Wstajesz, myjesz zęby, robisz kawę, coś tam, nie? I tam jakoś ten dzień mija, ale to, to, no to, to taka rutyna y, no danej osoby, tak? Że tam jakiś spacer może, albo ileś tam rutynowo wypija ileś wody, żeby o tym pamiętać, no to, to, to jest coś innego. A teraz rytuały y, będą dotyczyły już tych co najmniej dwóch osób, że dwie osoby się w tym, nie? Jakoś, jakoś y, spotykają y, i o to dbają. Nie?
No. Też też tak, tak chodzić ci słowo?
Nie, nie, bo właśnie, bo tak jak powiedziałeś, że dwadzieścia rytuałów, to ktoś jak zacznie liczyć, to sobie pomyślał, jejku, to nie mamy tyle, jak to, jak to dużo, ale no spróbujcie Państwo policzyć i zobaczycie, że, że no mam nadzieję, że znajdziecie, tak? I rytuały na święta, i rytuały na wakacje, i rytuały na weekend, i tak, i na co dzień, i na jakieś świętowania, urodzin, na przykład jak świętujecie urodziny? Bo też są osoby, które mówią, no nie cierpię urodzin, nie obchodzę. I jak nie obchodzić urodzin, tak? Że to po prostu taki cudowny dzień, taki ważny, wszyscy życzenia składają, tak? Jest okazja do, nie wiem, świętowania, torcik można zjeść, nie? I to bez względu na to, bo to wiecie, z każdym kolejnym rokiem, nie? To będzie, o nie lubię urodzin, bo mam rodzinę.
To jest tak w pewnym momencie już się tak te urodziny, znaczy, że warto oderwać sobie celebrację urodzin od pamiętania, która to rocznica tych urodzin.
No, to ja jestem za tym stawaniem w prawdzie, no, no sztuką dożyć, tak, jeszcze, nie wiem, w zdrowiu, w sprawności, w dobrej formie, no to różnie bywa, nie? Ale yy, no, można się cieszyć naprawdę z każdych urodzin, tak? I nawet z własnej setki, nie? Bo sztuka dożyć, tak?
Mówię tu bardziej, wiesz, bardziej, bardziej, ale jak najbardziej, zwłaszcza gdy są, są na przykład w stowarzyszeniach, jakichś wspólnotach senioralnych, gdzie się obchodzi właśnie na przykład te setne urodziny i ktoś zachowuje tą sprawność ponad sto lat i jeszcze jakoś się aktywizuje, to to jest takie magiczne wręcz, że to, to, to jest coś, co poświętować.
No cudownie, no. Mhm. Tak, tak, ale no w tej postawie, nie, że mam setkę i świętuję, tam jest naprawdę fajny taki duch wewnętrzny, nie, że y, właśnie dalej do aktywności, do, do, do szukania ludzi, czy budowania relacji, tego właśnie świętowania.
Mm.
Nie? No, to fajny przykład. Chciałabym świętować.
No to jest tak, tak, takie, tak podsumowując trochę, bo chyba, chyba żebyśmy jakoś powoli podsumowali, tak mi się skojarzyło, jak była tak, ta, ta prezentacja o terapii właśnie pozytywnej, gdzie mieliśmy ten slajd o obyczajowości, że tam było cytat o tym, że wilki to są drobnomieszczanie pełną gębą, bo stado wilcze ma swoje, jak się przyjrzy, ma swoje rytuały, swoje obyczajowości. To były z książki Eli Retziger, chyba Mądrość Wilków, że popatrz, faktycznie nawet już
Nawet wilki.
zwierząt dokładnie, że u organizmów genetycznie czy bio, tam biologicznie starszych od nas już to występuje, że na ile te rytuały są czymś, że to nie jest tylko sfera kultury, czy sfera, sfera tej naszej, ale że to jest coś, co jest nam po prostu biologicznie potrzebne. Że to, że oryginalnie stado wilków to jest też jakaś rodzina, po prostu rodzina zakupiona wokół pary, że też w tej rodzinie tam można się dopatrzyć rytuałów. Jak to musi być niesamowicie ważne, że nam to natura wpisała po prostu, że trochę w zasadzie na ile musimy to budować, a na ile po prostu nie blokować takiej naturalnej tendencji, żeby to się pojawiało.
Mhm. Mhm. Świetnie, świetnie. Tymi wilkami. Nie znam się na wilkach zupełnie, nie? Ale coś jest, <laughs> rzecz intuicyjnie czuję, tak? Że, że to ma sens, nie?
Mm.
I potrzebujemy tych rytuałów dla takiego chyba zorientowania się, nie?
To jest
Jak, jakiegoś takiego, takiego bezpiecznego poruszania się też po swojej rzeczywistości. Nie?
rzeczywistość, ta rzeczywistość była taka bardziej poznana, że wiemy, że, że przyjdzie ta siedemnasta, to będzie ta kawa, przyjdzie ta, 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 ta niedziela, to zrobimy tą jajecznicę, że to będzie takie, że ten świat staje się trochę nasz taki, nie?
Tak, wiesz, a tutaj jeszcze tylko wątek dzieci mi się teraz y, przypomina, że jest oczywistym, że one lepiej funkcjonują, jak też mają swoje rytuały.
Mm.
Pobudki, godzina kąpieli, godzina spania, tak? I jak to sobie jakby biegnie, no to one się czują bezpieczne, bezpiecznie zaopiekowane i dobrze funkcjonują. Jeżeli jest chaos, bo rodzic nie dba o te rytuały i raz, nie wiem, dziecko się kładzie spać o tej, a raz o tej i tak dalej, no to, no to to dziecko jest, nie wiem, i przemęczone, i zdezorientowane, i zalęknione, i zestresowane, nie? Więc, więc mm,
Mm. Że nasz, nasze mózgi też lubią tą rutynę właśnie, że dziecko się czuje bezpiecznie, jak ma coś takiego, coś takiego stałego. Chyba właśnie, chyba taką tą stałością, chyba tym, chyba tym będzie najlepiej to podsumować naszą rozmowę, że po prostu że to jest tam coś, co nie zatrzymujmy tego, bo to jest nam potrzebne, to się pojawi i cieszmy się tymi rytuałami.
mm, no tak. Cieszmy się rytuałami, zwłaszcza, że mogą to być właśnie takie momenty do radości, nie? Do przeżywania jakichś pozytywnych, fajnych uczuć, a tego nigdy mało, nie? Nigdy, nigdy, nigdy dość, tak?
To chyba jest najlepsze, najlepsze podsumowanie. Także tym możemy chyba Państwu podziękować za Państwa uwagę, za Państwa czas i chyba możemy się z Państwem pożegnać.
Mhm. Mhm. To dzięki.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Świętujcie. <laughs> Do zobaczenia.
<laughs>